Siemanko, z tej strony Blow i witam was w kolejnym odcinku Survival Gamesu. I dzisiaj jestem na arenie, której absolutnie nie znam i Delti też nie zna, ponieważ Delti dzisiaj jest ze mną i mam
No, witam was.
nadzieję, że się przywitasz. Okej, za 7, 6, 5, 4 start i lecimy do skrzynek od razu. Mam nadzieję, że coś ciekawego.
Dokładnie, najlepiej jakbyś został tam w centrum, nie? Bo...
Okej, dobra, mam nadzieję, że coś ciekawego nam się... Au, i już nie ma żadnej skrzynki, dziękuję, dobranoc. O, jest, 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 dobra, masz coś, Delti? Proszę.
Tak, mam tylko miecz.
Jaki? Masz dwa, proszę.
Żelazny.
Nie, 2, 1.
Niestety jeden. Ale chodź tutaj, bo tak czy inaczej razem pójdziemy, nie?
To cię zabiję i mi dasz.
Okej.
Okej, to weź ty tutaj powybijaj ich i mi...
O, mam już drewniany i 3 jabłka, więc jedzenie jakieś będziemy mieli.
O, daj, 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 daj. Daj, daj, daj.
Jeszcze jesteś niewidzialny, wiesz? Poczekaj chwilkę.
No ty też, o dobra, widzę cię.
O, dobra, już jesteś.
Dobra, więc dawaj mi, dawaj, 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 dziękuję.
Masz.
Ogólnie musicie wiedzieć, że na początku każdej areny, jeżeli macie rangę youtubera, to wtedy jesteście przez kilka tam sekund niewidzialni. To jest bardzo pomocne, gdy się ucieka przed innymi. Okej, tutaj Delti jest z mieczem drewnianym, o!
Ojej, ojej, ej, ktoś bije, stary, ale tak mocno.
Dobra, zabiłem, okej, tam...
Dobrze, stary, dobrze. <laughs> Uratowałeś mi życie.
Okej, nienawidzę, jak oni uciekają, to jest takie wnerwiające, po prostu ty... O, dobra, zginął, dziękuję, dobranoc.
Dobrze.
Okej, i ten odcinek SG kręcę dlatego, że chcieliście i też chciałem nagrać, ale to mnie zdziwiło, ponieważ zapytałem was na Facebooku, na facebook.com/minecraftblow, tam też dużo się dzieje, więc was zapraszam. Zapytałem was, co chcecie i o dziwo chcieliście Blow vs Mandziuk, trzeci sezon, to musicie niestety jeszcze troszeczkę poczekać. A drugą propozycją, najwyżej ocenianą, było SG i to tak mnie troszeczkę zaskoczyło, ale pozytywnie, nie ukrywam, bo SG bardzo miło się nagrywa. No i postanowiłem, że nagram to z Deltim, bo z Deltim rzadko nagrywam, a często z nim przebywam.
<laughs> Okej.
Dobra.
Dobrze, warto w sumie dodać, że tak już, jak już na początku powiedziałeś, że nie znamy tej mapy, no nie?
Skrzynka, skrzynka.
Tak więc będziemy mieć problem.
Dokładnie, ja pierwszy, wow. Naprawdę, Delti, wziąłeś zbroję.
Tak, sorry. <laughs> Ej, ktoś nam wyrzuca. What? Okej, spoko.
No bo to spektatory mogą te wyrzucać te seedy i książki, z tego co wiem.
Okej.
Z początku mnie to wkurzyło, że to moderatorzy, ale w końcu okazało się, że to wiesz, obserwatorzy mogą wyrzucać takie naprawdę, naprawdę Nexi.
Okej. <laughs>
Dobra, to mnie zaskoczyło bardzo, bardzo. I w ogóle, nie wiem, czy zauważyliście, ale na YouTube od wczoraj jest taki błąd, nie wiem, czy teraz też będzie, ale jest taki błąd, że pod każdym filmem jest 0 łapek i to troszkę śmiesznie wygląda.
No jest dalej.
I na pewno to jest bug, ponieważ żeby to zweryfikować, wbiłem po prostu na film jakikolwiek Justina Biebera i tam jest po prostu 5 milionów łapek i 0 łapek w dół i to raczej nie jest możliwe.
Justina Biebera?
Ale Nie wiem, Delti, co ty myślisz w ogóle? Czy moim zdaniem fajnie by było tak YouTube bez łapek w dół, takie...
No, to by było super.
No, ale też takie...
Ale wiesz, to mogłoby lekko przeszkodzić na przykład w czymś takim, bo często są na przykład filmy z ściągnięciem jakiegoś pliku, nie?
No.
Jeżeli ten dany film na przykład ma jakąś tam określoną liczbę łapek w dół, to tak, to ludzie wiedzą, że o nie, to jest jakiś hack, nie?
A, no też. Tak, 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 to masz rację. Jeżeli...
Albo coś w tym stylu.
Tak, no tutaj masz rację, że tego nie trzeba, nie można na to zwracać uwagi, masz rację. Bo w ogóle ostatnio dostałem bardzo fajny miks i teraz pewnie będzie fragment tego miksu.
No siema.
D, D,
Leave me alone.
D,
No siema.
D, D,
Leave me alone.
D. I byłoby fajnie, nie? Ponieważ tam wysłał mi gościu na maila, ja tam dałem łapkę w górę, bo bardzo, bardzo mi się to spodobało. I okej, ale nazajutrz się budzę, patrzę w komentarzach pod tym filmem, a tam jakiś komentarz wysoko łapkowany, że ej, to nie twój film, tylko kogoś innego, nie? Patrzę tam Yahoo Production, nie? I patrzę, to rzeczywiście nie ten gościu był autorem, któremu dałem łapkę w górę i to po prostu było coś chamskiego, żeby po prostu sobie przywłaszczyć kogoś pracę i jeszcze napisać do kogoś, o tu ktoś jest, żeby dał mu łapkę w górę, na shifcie, żeby dał mu łapkę w górę i wiecie, ja dałem mu łapkę w górę, jeszcze poprosiłem, weź to usuń, jeżeli to nie twój film, a on jeszcze nie, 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 bo to nie i takie...
Ciu, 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 ciu.
Naprawdę, to było takie dziwne dla mnie.
Dobrze, dobrze, dobrze. Będziesz mieć żelazną klatę.
Ale czemu nie rozumiem go, dlaczego on mi oddał miecz?
Nice. Masz.
Naprawdę, naprawdę nie rozumiem.
<laughs> No to jest takie, wiesz, aż się potem żal nam, wiesz, zabijać te osoby, które...
Ta, ale to właśnie to jest najgorsze, bo wiem, że to jest mój widz i tak takie mam, kurczę, no nie oddawaj mi tego, bo cię zabiję zaraz.
No. I tak zginiesz, nie?
No takie kurczę i takie, tak po prostu taki smutek odczuwam, bo nie chcę tego robić, ale muszę po prostu.
<laughs> No właśnie. Właśnie, tak więc jeżeli ludzie będą oglądać, to niech walczą, no nie?
Nie chcę, ale muszę. No dokładnie, nie dawajcie nam rzeczy i tak dalej, no, chyba że to jest live.
Normalnie, niech tam nie oddają temu.
<laughs> Nie, żartuję oczywiście.
<laughs>
Ale ogólnie co do tego całego miksu, to dam wam link w opisie do Yahoo Production, bardzo ładnie mu to wyszło i naprawdę wielka łapka w górę dla niego za to, co zrobił i nie wiem, co Delti, o tym myślisz. Delti.
No, bardzo fajne.
No.
Odsłuchałem w sumie, bardzo mi się podobało.
No, mi tak samo.
Widać, że jakiś tam wkład pracy musiał w to włożyć, no nie?
Tak, bardzo się postarał i nie no, bardzo mi się to spodobało, nie ukrywam. Widzisz, widzisz tam? Widzisz, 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 widzisz?
Tak, widzę.
Kto tam jest?
Biegniemy na szarżę?
What? Widzisz, kto tu jest?
<laughs> Aha, to jest to.
Widzisz, kto tu jest? Mandzio! A o czym ty
Stary. Ja myślałem, że tutaj widzisz jakiś nick.
Ech. Tak, tak.
I ziomek, wiesz, na shifcie i już go nie widzę.
I pytam się, Delti, widzisz to? No tak, widzę. <laughs> A co widzisz? Nick. Okej. W ogóle tu jest coś latającego, idziemy tam?
No można.
To może być bardzo ciekawe, chodź Delti. W ogóle może zdradzimy taki mały pomysł twój, widzom, czy nie?
No można by zdradzić, jak chcesz.
A wiesz który? Pewnie w ogóle nie wiesz który, ale...
No właśnie, jest parę, no nie? <laughs> I wiesz.
No ten z tą serią.
Nadal?
No, no.
Aha, no spoko, no to, bo ogólnie mam taką serię, no nie? I Blow właśnie wie, co to za seria.
Dokładnie. No mów.
Jest to seria z Delboxa właśnie i tam ludziom się to podoba nawet. I właśnie zastanawiam się, czy nie zrobić paczki multiplayer na modach.
Dokładnie, bo ogólnie Delbox to jest taka paczka modyfikacji, gdzie jest kilkanaście modyfikacji, Delti sobie tam gra na singlu i Delti podsunął pomysł, że mógłby też zrobić taką paczkę w multiplayerze i moglibyśmy sobie we dwóch grać. I to myślę, że byłoby fajne, więc tutaj możesz...
Tym bardziej, że na modach, nie? I wiesz, more creatures i tak dalej.
Dokładnie.
To by było spoko ogólnie.
I to mogłoby nam urozmaicić grę, więc tutaj możecie się wypowiedzieć, co na taki pomysł myślicie, czy chcielibyście coś takiego. O, wpływam, wpływam. Jest skrzynka, skrzynka, proszę, tylko niech Delti mi tego...
Nie no, ja tego nie wezmę, spokojnie, stary.
Wiesz, że tam nie możesz oddychać bodajże. <laughs> Było coś ciekawego, czy nie?
<laughs> Niestety. No, był ten, czapka i drewniany miecz, ale to jakiś, wiesz...
Okej, a lecimy... A lecimy do tego zamku, czy nie?
W sumie można by lecieć. O kurczę, ale fart miałem.
No, chyba... Uważaj, człowieku, bo naprawdę tak przez przypadek można się zabić, takie wiesz, takie a, tędy zacznę No.
<laughs> No wiem właśnie, wiesz, jestem pewny, że wejdę w tą wodę znowu, a tu nagle o i koniec.
No dokładnie, a tu jeb, nie żyjesz, to koniec, dobra.
Dokładnie.
Płyniemy do góry. Kurczę, ile jest graczy? Jeszcze raz, dwa, trzy, cztery. Cztery graczy. Czyli okej, więc ciekawe w ogóle, kto wygra solówkę, o ile do takiej dojdzie. Myślę, że ja, bo Delti tam... Delti?
No jestem, no mów, mów. Bo ja ogólnie czytam sobie teraz też czat, nie? I tam też ludzie piszą właśnie o tym Delboxie, coś tam I love Delbox i tak dalej.
Really?
To jest miłe, na serio.
Poważnie? No wiem, że to jest bardzo miłe, jeżeli wiesz, tak na serwerze na przykład jesteś, jak ktoś pisze ci, że mu się podoba ta seria.
No, to jest super.
Widzisz, co Gold 3 napisał?
Czekaj.
<laughs> Jeszcze z tym błędem ortograficznym na koniec.
<laughs> On mieszka na Pomorzu chyba, nie? Ale nie, ogólnie.
No tak, Pomorze, witamy, jestem z Pomorza.
Pomorze, Pomorze.
Pomorze? Nie, nie, lubuskie, pozdrawiam. Dobra, <laughs> idziemy, dobre suchary. Okej, ja tutaj sobie wpiję. Mam nadzieję, że coś będzie tutaj ciekawego, jeżeli nie, no to się troszeczkę zdenerwuję.
Powinno coś być, bo jednak budowa jest...
Kurde, ale czy stąd później można wyjść? O, to jest pytanko.
Tak, bo tu masz, tak, masz drabinę, dawaj.
Okej, a później się okaże, nie da się.
YOLO, stary, YOLO, you only live once.
Okej, widzisz jakąś skrzynkę, coś?
Nie, wydaje mi się, że jest na górze, chodź.
Dobra. Lecę za tobą! Jeżeli nie będzie skrzynki, to zdenerwuję się. Bardzo się zdenerwuję.
Tylko nie na mnie, stary. <laughs>
No właśnie na ciebie, bo mi mówi, że jest skrzynka.
Ja powiedziałem, że mi się tylko i wyłącznie wydaje, tak więc wiesz.
Tutaj jest parkour piękny, ale no life i tak lepszy oczywiście. Czemu nie mogę tam przeskoczyć?
No, ciężko będzie.
Poczekaj, bo tutaj udało mi się skoczyć. Okej, ale tutaj.
Jest.
Weź Delti, odejdź, odejdź, bo cię zabiję. O, kuźda.
Kurde! Jaki fail.
O, poczekaj Delti, ja pierwszy, okej? I później ty, żebyśmy sobie nie wchodzili.
Dobrze, dawaj.
Okej, w ogóle to nie jest SG, tylko parkour, tylko zacznijmy. Fajnie, fajnie. Okej, jestem tak daleko, cicho.
Nie, ja rezygnuję chyba z tego. Ja chyba z tego rezygnuję.
Okej, kolejny, kolejny. U, teraz spaść byłby fail, okej. O fuck, <laughs> ale się zlękłem, o kurde, dobra.
Ty jesteś takim... Znaczy w naszym sojuszu jest tak, że ja walczę, a Blow najczęściej właśnie wykonuje takie zajebiście zręcznościowe elementy, no nie?
Nie wiem, ale lubię czasami poskakać w Minecrafcie. Okej, jestem tutaj, gdzieś jest skrzynka.
Tak, to jest fajne.
<gasps> I dużo rzeczy jest, bardzo dużo.
I co tam masz?
Są jakieś jedzonko. <gasps> Żelazny miecz! How sweet!
Good job, stary. Good job.
Dobra, mamy żelazny miecz, więc jest pięknie i mamy łuk, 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 łuk. I 5 strzał, jak miło. Dobra. O fuck!
No to dawaj na dół. Chyba się nie... Jezu, ja już myślałem.
Prawie żem się zabił.
Bo są takie lagi niekiedy, że wiesz, że jeszcze żyjesz po skoku.
No, ale nie wiem dlaczego tak, dlaczego spadłem, nie wiem. Dobra, jak tu zejść teraz, Delti, to jest pytanie.
Jesteśmy w chmurkach. Nie wiem, poczekaj.
Tam jest woda, do tej wody trzeba trafić, nie?
Tu jest woda, mhm, chodź.
Gdzie jesteś, gdzie jesteś, gdzie jesteś?
Tutaj chodź, chodź. Tu powinno być.
O, tu jesteś, dobra.
Mhm, tutaj jest, patrz, jest chmurka z wodą.
Już za tą idę. Okej, w ogóle nienawidzę aren, ja to powtarzam już chyba enty raz, ale nienawidzę aren, które są, wiesz, takie duże i mało graczy, więc trzeba, wiesz, długo się szukać, to jest tak wnerwiające.
Rozumiem. Tu patrz, tutaj trzeba jakoś umiejętnie skoczyć w dół.
Nie będę skakał tutaj, tylko pójdę sobie.
Ale zobaczysz, dam radę, patrz.
Patrz, Delti, ja idę tak na spokojnie, ja nie jestem akrobata.
Okej, to ja spróbuję skoczyć, nie zabijając się.
Gdzie jest ta woda, tak by the way? O fuck, fuck, fuck! Wow.
Jest, udało mi się. Udało mi się, udało mi się.
Okej, dobra, dobra, gdzie jesteś, Delti?
Przeżyłeś też?
No ja przeżyłem, ale gdzie jesteś?
Okej, ja jestem na tym. O, dobra, widzę cię. Jesteś na drzewku, nie? Okej, spoko.
Drzewko, no, gdzie ty jesteś?
Na prawo jeszcze i patrz się lekko do góry.
O, tutaj, chodź do mnie.
Mhm.
Dobra, więc jeszcze z 3 osóbki zostały do zabicia.
Dobrze, idę.
I szukamy, szukamy, chodź Delti do mnie.
Natalia jeszcze jest, Jakatsuki i Igor.
Tak, Natalia. Kurczę, nie lubię to. Nie lubię zabijać.
Dziewczyn, tak?
Tak, ogólnie na...
<laughs>
Ogólnie w Minecrafcie, tak, takie to przykre. W ogóle, ale znasz dziewczynę, która dobrze gra ogólnie w jakieś gry, czy?
Tak, znam parę dziewczyn, które właśnie dobrze grają, ale wiesz, nie jest coś takiego, że są jakimiś proskami i tak dalej, ale są dziewczyny, które potrafią, wiesz, nie lepiej niż na przykład, wiesz, chłopaki, nie?
W ogóle jestem ciekaw, czy... No. Ogólnie nie wiem, czy ty też tak masz, ale często się zastanawiam, czy jakieś dziewczyny mnie oglądają, takie, mam takie kurcze. No poważnie i dochodzę do wniosku, że raczej nie, że w większości to są chłopacy.
No rozumiem, rozumiem. Nie no, ja tak nie mam, bo wiem, że jakieś dziewczyny tam oglądają, no nie?
No, nie wiem, też tak masz? Ja ogólnie tam czasami rozkminiam, kurczę, kto mnie ogląda i tak dalej, wiesz, bo jestem ciekaw moich widzów, jak oni wyglądają, tam co lubią i tak dalej, nie wiem.
Jasne, rozumiem to. No.
I to jest właśnie fajne, jak podchodzą na przykład, nie, gdzieś jesteś, nie podchodzą i możesz z nimi pogadać, nie? Bo wtedy poznajesz swoich widzów i to jest super.
No to jest super właśnie.
<gasps> Skrzynka opróżniona. Dobra, jeszcze dwie osóbki. Kto to tak zabija w ogóle?
Okej.
To zabija ten ja jakiś tam, ja tu... Natalia też zabija, a jaki Natalia ma miecz? Poczekaj, zaraz ci powiem. Natalia ma żelazny miecz.
Okej. O kurczę, no to będzie parno. Ale ogólnie wiesz co?
No mów.
Nieraz zostałem właśnie zabity przez dziewczynę, stary, na SG. Naprawdę. Niektóre dziewczyny tutaj, wiesz, grają na przykład cały czas, nie? Tak wiesz, maniaczą.
No, a Delti, jak się z tym czujesz ogólnie? Być zabitym przez dziewczynę.
No, wiesz co? Nie odczuwałem nic takiego, bo w sumie dziewczyna też może być dobra, nie?
No i z reguły jest.
Więc wiesz, i z reguły jest ten.
W ogóle znam jedną dziewczynę, która gra w CS, jest dobra. Chociaż nie wiem, czy ona gra dalej w CS.
<laughs> No widzisz.
No, ale jak ogląda, to pozdrawiam.
Okej. Masz coś do jedzenia ogólnie, żeby mi przyszedł sprint?
Jasne, mam mnóstwo jedzenia, ale musiałbyś poprosić, wiesz.
No to zapodaj. No to poproszę.
Dobra, trzymaj jabłuszko, jabłuszko, jabłuszko.
<laughs> Dziękuję.
Jakbym był mandziem, to wiesz, dałbym ci tak po drodze, tak wiesz, że musiałbyś chodzić i bym mówił, chodź, chodź, Delti, chodź, chodź.
Tak, wiem.
I wiesz, jakie to było wkurzające, takie, nie wiem.
No to jest mandziok, nie? Jednak, wiesz.
Nie, ale Mandzia pozdrawiamy. W ogóle musimy coś nagrać z nim. To musimy.
No na twój kanał, stary, teraz coś trzeba nagrywać.
O, jedzonko. O, tu są rzeczy od nowa.
O, Enderperła, ale no odświeżyły się.
Też mam, no też mam enderperłę, dobra.
Świetnie.
Ale chyba, no.
Dobra, mi się wydaje, że to wygramy. Co mi się... Ej, ej, ej!
Ej, idzie, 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 idzie!
Nie!
Kurwa.
Wygrasz? Wygrasz?
Gościu ma diaksowy miecz, ja pierdzielę.
O cholera, no to jest parno.
Poczekaj, dobra, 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 dobra. Poczekaj.
Ja idę na spectata.
Au, au, au. Dobra.
Przegrałeś?
Tak.
No ale trudno, <laughs> no było spoko nawet.
Dobra, więc może jeszcze zagramy ostatnią arenkę i będziemy kończyć, więc czekajcie, zaraz wracamy na ostatniej arenie, pewnie jakąś krótką zagramy. No, więc to zaraz.
No wyszło spoko nawet ci powiem.
Okej, ostatnia arena, tym razem jesteśmy na arenie 9 i będziemy koksić! Tak, mam nadzieję, że to...
No jak dla mnie w sumie ta arena jest chyba jedną z najładniejszych, no nie?
Mhm, dokładnie. I tutaj nie wiem czemu, ale tu jest Dirt. What? Ktoś ma twojego skina. Kacper Zawadzki ma twojego skina. Dlaczego Kacper Zawadzki ma twojego skina? Nie wiem.
Nie mam pojęcia, ale Kacper Zawadzki ma mojego skina.
What? A dlaczego Kacper Zawadzki naprawdę ma twojego skina? To jest takie dziwne, podejrzane. Może Delti to Kacper Zawadzki.
Może to jednak ja jestem Kacper Zawadzki.
What the...
Już widzę te komentarze Delti Kacper Zawadzki.
U Mandzia teraz u nas w najnowszych filmikach. No Kacper, no chodź Kacper, Kacper chodź. Oh god.
Weź, ale to nie był mój skin, on jest przerobiony na jakiegoś cyborga czy coś w tym stylu.
To był twój skin.
Nie, zaraz zobaczysz Kacpera Zawadzkiego.
Jesteś tu Delti na spawnie, czy nie?
Inaczej, snajpuję tutaj ludzi, którzy próbują uciekać.
Myślałem, że zginąłeś i takie miałem co?
Nie, nie. Dam radę spokojnie. Widzę cię.
A masz jakiegoś to, jakiś mieczyk, coś?
Tak. Tylko i...
No to czemu mi go nie dajesz, ziomeczku mój?
Bo wybijam ludzi, którzy mnie chyba zabiją. Dobrze, zabijam. Chodź tu, chodź, chodź, chodź.
Chodź tu, chodź, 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 daj mi miecz, to ci pomogę, dawaj, dawaj, dawaj. Dobra, weź, weź, daj.
Masz, masz, masz.
Okej, dawaj.
Masz złoty i drewniany.
Uważaj, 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 bo on będzie podchodził, uważaj, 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 dobra. Ja go tutaj się nim zajmę, fuck, dobra.
Dobrze.
Ładnie, tutaj idzie jakiś drewniany miecz, drewniany.
Poczekaj, poczekaj, poczekaj. Dam ci jeszcze itemy.
Kacper Zawadzki, Kacper Zawadzki.
O nie, to ja! Co za...
Idol.
<laughs>
Dobra, tego trzeba zabić i teraz Kacpera, Kacper. No Delti, nie uciekaj tak.
Ale Kacper ucieka.
No bo to jesteś ty, wiesz, właśnie taki gej.
Nie, nie powinien uciec.
Okej, dobra, pięknie go bierzesz, pięknie, pięknie.
Co?
Nic, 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 nic.
<laughs>
O, nice, nice.
Jest, zabiłem go. O, i dwie enderperły, nice.
Dobra, tutaj jakiś ziomek idzie, dobra, uwaga. Przy Mandziu się kampi, chyba z nim rozmawia. Spisek, spisek, czuję spisek z Mandziem. Mandzio się odwrócił dupą i ucieka.
Ucieka, patrz jak ucieka.
Dobra, wymianany.
<laughs> Dobra, chodź tutaj. O, jeszcze tutaj mam ziomka.
Ładnie, pięknie, dobra.
Trochę jak liście, ale dobra.
No, ogólnie jestem dalej pod wrażeniem ostatniej areny i dalej jestem zaskoczony, że przegraliśmy. Naprawdę. I powiem wam, że troszkę się tego nie spodziewałem.
No, było ciężko.
Że gość miał diamentowy miecz i to było takie what? I chciałem go troszkę zabić na odległość, bo miałem tam łuk, trzymałem na końcu, ale niestety się nie... <gasps> Żelazny miecz.
Okej, gdzie ty jesteś ogólnie?
Żelazny miecz mam, ziomku. Gdzie jesteś?
A gdzie jesteś?
Tu jestem, tu jestem, tu jestem. Chodź, chodź, chodź.
Okej, dobra. To czekaj, może ja ci dam jakiś ten, nie?
Okej.
Klata, tutaj masz buty.
Ja mam, ziomku, tylko nie założony, mogłeś powiedzieć, okej.
Aha, no okej.
Mam, okej, dawaj. Jestem skórzany.
Czekaj, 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 jeszcze sobie to wezmę. Jeszcze to.
Okej, ja cię tu obraniam.
Dobrze.
Pamiętaj, że trzeba sobie robić też tyły, żeby wiesz, żeby nikt nas nie zaszedł.
Dobrze. No spoko.
Okej.
No to ja mogę tak ochraniać.
O, tam jest jakiś ziomek, tam jest jakiś ziomek, dobra, udajemy, że nie mamy miecza.
No. Dawaj go, dawaj go.
Albo, dobra, ty już nie udajesz i ucieka przez ciebie.
I tak złapię go, złapię go, złapię go, bo mam...
Okej, tam jest kolejny, tam jest kolejny.
Jeszcze jest jeden, chodź.
Okej, to ja do tego jednego.
Ja tego.
No to.
A ty tego drugiego dawaj. Dobra, ja dwóch zabiję. Mam enderperłę.
Lol, lol, lol. Naprawdę, delete.
Ej, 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 jak on ci... Jaki ty w ogóle? Beka. <laughs>
Okej, poczekaj, poczekaj, poczekaj!
Oga.
Jezu, jakie to jest denerwujące. Dobra, wkurzam, nie wiem.
Złapiemy go, dawaj, zrobimy pościg, dawaj.
Tak nienawidzę, jak ktoś ucieka, po prostu to jest tak wnerwiające, dawaj tutaj, O, jest, udało się, dobra.
Dobrze, zabiłeś tego, tak?
Nie uciekł nam, pięknie, dobra.
Świetnie, świetnie.
Wezmę sobie, założę to i tyle. Chcesz jakieś rzeczy, jakieś jedzonko, coś? Pamiętaj, że trzeba jeść, trzeba jeść.
W sumie mam wszystko.
I w ogóle dobrym sposobem jest to, co mi na live jeden widz napisał, za co mu dziękuję, żeby dać sobie na pierwszy slot mieczyk i dlatego na przykład, wiesz, nic nie trzymasz, nie? I od razu jedynka i masz, wiesz, mieczyk i go zabijasz. I to jest bardzo...
No, to jest dobre.
Okej, tam widzę nick, widzę nick, widzę nick, nie wiem, czy widzisz? Widzisz tam?
Mam enderperłę jak coś. I jeżeli to jest...
Dawaj, tu jest nick, tu jest nick.
Ile jeszcze jest osób? No jeszcze trochę osób do zabicia jest, okej.
Nie wiem, sprawdź sobie, ziomeczku. Okej, ja go mam, dobra, ginie. Naprawdę nie mogę go, przepraszam, nie mogę go zabić.
Spoko, spoko. Zabijemy go.
Nie można go zabić i chyba...
Ej, no bez kitu, jest zbloczony.
Okej. To jest dziwne, nie powiem.
Kick? Kikujemy, czy co?
No, skikujmy go, bo jednak chyba wyszedł, no.
Chyba wyszedł, czy tego skika? No wyszedł, ale to było dziwne.
I tak by nie wygrał, nie? Jednak.
Nie, on się ogólnie zdziwił na tym, że what the fuck napisał na tym. Dziwne to było, bardzo dziwne.
No.
<laughs> Takie...
Ale przegrałby jednak, wiesz. No co mógł zrobić <laughs> z łapką?
A nie, jest na arenie, dobra, ja nie wiem, naprawdę nie wiem, co się stało i...
No, to było dziwne. Tak czy inaczej, chodź dalej, nie?
Tak. Okej, szukamy. Ile jest osób? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Siedem osóbek.
5 osób do zabicia.
Siódemka.
Nie
Siódemka, szczęśliwa ta liczba, nie wiem. Jaka dla ciebie jest szczęśliwa liczba, właśnie?
Dla mnie?
Masz jakąś, czy nie?
Chyba 6.
Aha, 6. 6, 6, 6.
Nie powiem, co symbolizuje, ale przynajmniej nie na odcinku, nie?
What? What?
Prywatnie mogę ci powiedzieć, co symbolizuje ta liczba.
Okej, dobra.
<laughs>
Dobra, jestem ciekaw i szczerze w ogóle się nie domyślam. Okej, tutaj jest coś ciekawego, więc tutaj można by się wybrać.
Tam jest dużo skrzynek.
Ktoś napisał Kacper Zawadzki z Minskina. <laughs> A nie mówiłem, że to...
Kacper jest bohaterem dzisiejszego odcinka.
Dokładnie. Kacper Zawadzki to będzie nazwa odcinka, nie żartuję. W ogóle bardzo dziękuję wam za to, że mi też napisaliście o tym triku, że tutaj są dwie skrzynki na SG.
Żelazny miecz mam. Ładnie.
Widziałeś o tym?
Gdzie?
O tutaj widzisz, że masz dwie zawartości skrzynek, że tu masz jedno, patrz, tutaj jedno, a tu drugie, poczekaj.
Mhm.
A fuck, to już nie działa. Ale tak jest, że wiesz, że tu masz inne rzeczy, a w drugiej przedziałce masz drugie, inne rzeczy, widziałeś to?
Ładnie, to tego nie wiedziałem. No to super, nie?
No, to jest bardzo fajny trik i tutaj muszę podziękować, bo dużo osób mi o tym pisało i mnie informowało. I to, okej, ktoś idzie, ktoś idzie, ktoś idzie, udajemy, że jesteśmy słabi.
Czekaj, może go zestrzelę z łuku.
Okej, okej.
<laughs> Co za OP.
Dzięki, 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 dzięki. Okej, ile jeszcze? Raz, dwa, trzy, cztery, cztery osoby i na
No kurczę, nie ma szans, musimy to wygrać, stary. To jest...
I znając życie okaże się, że ostatni gość będzie miał diaksowy set cały i diaksowy miecz.
To szanuj strzały na takiego.
No ja mam strzały, ile ja mam tych strzał, ale 7.
Ja mam 7.
<laughs> Naprawdę masz 7 strzał?
No to dobrze, no to naprawdę.
Okej, tam coś pizgnęło, że tak brzydko powiem, i tam trzeba się wybrać, bo tam chyba coś się dzieje. O, dobra. Chodź, Delti, chodź, chodź, chodź.
Powinno nam się udać.
Tutaj na spawnie się coś dzieje. Albo chyba te, albo... Znaczy nie wiem, może itemki się Jest jakiś ziomek?
Jest, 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 mam. Że gold set, gold set.
Strzelaj, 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 strzelaj do niego. Ja go tam podejdę z drugiej strony zupełnie.
Chodź tutaj do mnie, chodź tu do mnie.
Poczekaj, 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 ja tu za nim idę, poczekaj. Gdzie on kur...
Tylko że on idzie za tobą.
What?
Tak. Idź, idź, idź w tamtą, idź w tamtą, idź w tamtą, idź w tamtą.
Jestem tutaj, okej, okej. O fuck, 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 on ma ten, żelazny miecz.
Mówię ci, on idzie za tobą.
Zaraz zginę, ratuj proszę cię, Delti, proszę.
Postaram się, stary, ale...
Pięknie.
Dobrze.
Brawo, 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 brawo.
Zbieraj itemki, stary.
Dobra, potrzebuję, bo tu widzę, że jakiś ma ten chestplate lepszy, więc sobie założę, ale weź mnie tutaj, wiesz, obrabiaj, o, okej.
O, mam...
Okej, dobra, uwaga, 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 uwaga.
Solówkę mamy. Dobra, czekaj, czekaj.
Tylko my?
Tak, poczekaj, jeszcze chwila.
Poczekaj, tylko my zostaliśmy, okej. To dawaj bez zbroi zupełnie może.
Bez zbroi, okej.
No.
Czekaj.
Okej, ja sobie zjem coś, żeby mieć full.
Ale bez zbroi, tylko z żelaznym mieczem, tak?
Nie wiem, może z łapek, chociaż dobra, to z żelaznym mieczem, okej, no, no, no.
Z żelaznymi mieczami. Albo to ubierzmy skórzaną zbroję, żeby to jakaś walka miała ten.
Okej, poczekaj, zjem. Okej, dobra, dobra, dobra. Delti pewnie zaaktywuje swój mod uciekania i zacznie uciekać.
Czekaj, tylko włączę Delpaka. <laughs> Nie, dobry żart.
Pamiętasz, Delti, jak się umawialiśmy, że kto ma wygrać, nie?
Tak, tak.
Dobra.
Mhm. Dawaj.
Okej, poczekaj, tylko sobie załaduję. Okej, mam full. Fakt, poczekaj, ktoś tam strzelał, widziałeś?
Dobra.
Ale poważnie, no.
Nie.
Jest, dobra, dobra, walczmy, Delti, bo ty.
Nie, no nie widziałem wcale. Dobra. Jedziemy.
No, naprawdę z łuku strzela.
No można, można.
Okej.
A! Nie, bo ty jesteś po treningu z Mandziem, to jest, wiesz.
A ktoś tam. Ta, ani razu cię jeszcze nie trafiłem i pewnie nie trafię.
Ej, ale ja też nie trafiam.
<laughs> What, naprawdę, no, Delti!
Naprawdę, ej. Jest dobrze, jest.
No, O Jezu, jaki ty jesteś denerwujący.
Ciężko cię trafić.
Dobra, idę do ciebie z moim mieczem.
<laughs>
Schowaj ten łuk, bo naprawdę <laughs> nic się nie uda nim zawojować, fuck!
Ojo!
Okej. No naprawdę.
<laughs>
Dobra, ja za Spyrem po treningu jestem na PvP, a Spyr mi zapropsuje ten filmik.
O nie, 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 nie. Dobra, spokojnie. Ładnie, stary, jaki fail, kurczę.
Ale dałeś mi się i to jest najgorsze.
Nie, no nie dałem ci się. Tak naprawdę to wygrałeś szlachetnie.
Dobra, więc bardzo wam dziękuję za ten odcinek, mega się fajnie bawiłem, mam nadzieję, że wy też, jeżeli tak, to możecie zostawić kciuka w górę, żeby było więcej odcinków częściej i tak dalej, i komentarz także. Tak, i to tyle, więc bardzo wam dziękuję i trzymajcie się, do usłyszenia, cześć!
No nie, Kacper Zawadzki.